Fragmenty zapewne będą zbyt drastyczne dla osób o słabszych nerwach, a więc ostrzegam. Zobaczysz, że w większości ataków jest kilka wątków wspólnych. Kilkugodzinne torturowanie ofiar, znikoma wartość skradzionych rzeczy. Im brutalniej, tym lepiej, tym mocniej uda się zastraszyć pozostałych. Torturowanie, bestialstwo to coś, co jest powszechne. Oni robią to godzinami, nie przychodzą w nocy i nie zabijają strzałem w głowę, ale pastwią się nad ofiarami. Powiedz mi, kim trzeba być, aby gwałcić 80-letnie kobiety na oczach ich mężów, których potem mordują? Kim trzeba być, aby wbijać śrubokręt w oczy, gotować wodę, a potem tym wrzątkiem polewać ofiary? Prawie zawsze ludzie doświadczają okrutnych cierpień. Wyrywane są im paznokcie, obcinane genitalia.